Złoto ustanowiło nowy historyczny rekord dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt dolarów za uncję. Czy tak wysokie ceny złota mogą się utrzymać? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Witaj, Michał, cześć.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jaka jest przyczyna, że złoto tak zdrożało? To jest wzrost od początku tego roku o siedemnaście procent.
Jest to faktycznie bardzo mocny wzrost, jeżeli chodzi o tak dosyć rozwinięty rynek, jaki, jakim jest oczywiście rynek złota. Natomiast to, co dzieje się z złotem, no to jest to efekt kilku czynników. Przede wszystkim mieliśmy dosyć napiętą sytuację na Bliskim Wschodzie i oczywiście cały czas ta sytuacja tam nie jest pewna, więc inwestorzy generalnie szukając takiej bezpiecznej przystani kierują się ku złotu. Oczywiście złoto nie radziło sobie może dobrze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ze względu na to, że mieliśmy cały czas bardzo mocnego dolara oraz cały czas bardzo wysokie stopy procentowe. Jednak na jesień zeszłego roku doszło do tego, że zaczęto rozważać, kiedy może dojść do pierwszych obniżek stóp procentowych ze strony Rezerwy Federalnej i tak naprawdę jeżeli popatrzymy sobie na wykres złota, no to w tym wypadku, jeżeli widzimy wykres, no to widzimy, że w zasadzie od października zeszłego roku, prawda, mieliśmy okolice poziomu tysiąc osiemset dolarów za jedną uncję. W tym momencie mamy ponad sześćset dolarów wyżej, więc jakby ten moment, kiedy w Stanach Zjednoczonych zaczęto rozważać, kiedy może dojść do obniżek stóp procentowych, to doprowadziło do wzrostu cen złota. Więc pod tym względem um, oczywiście jakby nie tylko te czynniki związane z niepewnością na rynku, ale również to, jakie będą stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych, ponieważ warto pamiętać o tym, że jeżeli rozważamy inwestycje w złoto, czy obligacje, czy również w, jeżeli chcemy swoje środki przeznaczyć na lokaty terminowe, no to oczywiście złoto nie wypłaca odsetek, natomiast odsetki wypłacane są poprzez obligacje czy na lokatach terminowych. Dlatego zwykle, jeżeli mamy wysokie stopy procentowe, no to raczej inwestorzy kierują się ku innym aktywom. Natomiast teraz mamy taką sytuację, w której no jak ceny złota są bardzo wysokie ze względu na rynkową
A co się dzieje z cenami amerykańskich obligacji?
Jeżeli chodzi o ceny amerykańskich obligacji, no to one cały czas są dosyć nisko. Tutaj też możemy sobie popatrzeć na wykres. Ten wykres niebieski jest to wykres obligacji dziesięcioletnich, które nazywamy T-Note w Stanach Zjednoczonych, więc widzimy, że ta cena jest dosyć nisko i tak naprawdę jeżeli popatrzymy sobie na różnicę pomiędzy cenami złota oraz cenami obligacji, no to jest ona dosyć duża, więc teoretycznie niskie ceny, niskie ceny obligacji, czyli wysokie rentowności, sugerowałyby, że złoto powinno być, złoto powinno być niżej. Jednak tak się nie dzieje ze względu na to, że no jednak złoto jest traktowane jako bezpieczna przystań. Też trzeba zauważyć, że w pierwszym kwartale tego roku zakupy złota przez banki centralne były rekordowe. Oczywiście mamy jeszcze cały rok przed sobą, więc może się okazać, że banki centralne spowolnią swoje zakupy. Jednak jeżeli chodzi o sam pierwszy kwartał, to były one rekordowe, więc widać, że zarówno pod względem inwestycyjnym, jeżeli chodzi o popyt fizyczny, jak i również jeżeli chodzi o banki centralne, ten popyt na złoto jest bardzo wysoki, więc to prowadzi do tych wysokich cen i nie liczy się tylko i wyłącznie to, gdzie znajduje się dolar, gdzie znajdują się rentowności amerykańskich obligacji, ale właśnie to, że złoto no, gwarantuje takie, powiedzmy, bezpieczeństwo środków.
Ale chyba jest też tak, że inwestorzy grają, no, że będzie jednak obniżka stóp procentowych w wykonaniu Fedu. Jakie są przewidywania, no i jaki jest wpływ tych przewidywań po stronie inwestorów?
Faktycznie mieliśmy pewien kłopot, jeżeli chodzi o złoto, ponieważ w kwietniu oczekiwano, że być może Fed w tym roku stóp procentowych nie obniży. Wobec tego obserwowaliśmy spadki dosyć głębokie, bo od dwóch tysięcy czterystu do dwóch tysięcy trzystu dolarów za jedną uncję. No ale ostatecznie okazuje się, że inflacja powróciła do spadków w Stanach Zjednoczonych, co doprowadziło do tego, że złoto ponownie zaczęło drożeć ze względu na to, że rynek ponownie zaczął wyceniać możliwość obniżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. W tym momencie jakby tym pierwszym możliwym terminem, który jest pokazywany przez rynek, to jest wrzesień. Natomiast na cały ten rok wyceniane są dwie obniżki stóp procentowych ze strony Rezerwy Federalnej i te obniżki będą tak naprawdę kluczowe do tego, żeby złoto mogło w dalszym ciągu zyskiwać na wartości. I oczywiście jakby będziemy patrzeć się na to, jak będzie wyglądała sytuacja dolara, jak będzie wyglądała sytuacja związana ze stopami procentowymi.
Czyli jakie są twoje przewidywania? Ile może kosztować złoto na koniec roku?
Jeżeli chodzi o złoto i dalsze ruchy, no to wydaje mi się, że przede wszystkim powinniśmy szukać takiego momentu wzrostowego wtedy, kiedy będą mocniej wyceniane te obniżki stóp procentowych, więc prawdopodobnie pod koniec wakacji może dojść do takiej kolejnej mocnej fali wzrostowej na rynku złota, jeżeli faktycznie inflacja uzasadni taki pierwszy możliwy moment obniżek stóp ze strony Stanów Zjednoczonych. Więc myślę, że złoto ma jeszcze tutaj szansę na dalsze wzrosty. Myślę, że taki zakres dosyć szeroki od dwóch i pół tysiąca dolarów do dwa tysiące osiemset w momencie, kiedy te obniżki będą możliwe. Natomiast nie jest wykluczone, że złoto sięgnęłoby nawet trzech tysięcy dolarów za jedną uncję, ale do tego musielibyśmy mieć jakieś większe spadki inflacji, mocniejsze oczekiwania dotyczące spadków stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, czy jakieś niepewności dotyczące tego, co dzieje się na Bliskim Wschodzie. Jak wiadomo, ta sytuacja jest w dalszym ciągu bardzo mocno napięta, więc takiego scenariusza nie można wykluczyć.
A opłacalność inwestowania w złoto dla polskich inwestorów, bo przecież mamy bardzo silnego złotego.
Tak, to prawda. Jeżeli popatrzymy sobie na parę U S D P L N, to ona znajduje się cały czas bardzo blisko poziomu trzy dziewięćdziesiąt, więc tak naprawdę złoto, można powiedzieć, że w relacji polskiego złotego jest w tym momencie dosyć tanie, ponieważ no cały czas nie sięgnęliśmy tych poziomów dziesięciu tysięcy dolarów za jedną uncję, więc oczywiście pod tym względem warto jeszcze szukać możliwości inwestowania w polskim złotym, choć oczywiście trzeba mieć na uwadze to, że no, nie można wykluczyć dalszego umocnienia złotego i wtedy teoretycznie te stopy zwrotu w inwestycji w złoto mogą być zdecydowanie mniejsze niż kiedy byśmy inwestowali w samym amerykańskim dolarze.
O rekordowych cenach złota rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Do zobaczenia.
Dziękuję również.